Proszę Państwa,
Mamy szansę, żeby w działalności naszej, którą chcemy prowadzić, być nie tylko w naszej dyscyplinie w jeździectwie, w konkurencji ujeżdżenia takim czołowym absolutnie klubem w Polsce, tak jak Zaksa, Kędzierzyn-Koźle sławi nasze województwo i powiat w dyscyplinie siatkówki. Natomiast również to miejsce może stać się takim miejscem nie tylko w Polsce, a ma bardzo duże szanse, żeby tutaj w Europie Centralnej być takim czołowym obiektem.
To nie tylko obiekt, ale również wspaniali sportowcy, trenerzy. To jest szansa dla rozwoju jeździectwa w Polsce, szansa dla wzrostu znaczenia tego sportu w ruchu olimpijskim. Nazwa Olimpijski Ośrodek Szkolenia zobowiązuje. To precyzja, szacunek, przyjaźń, to wiele elementów, które wiążą się z wartościami ruchu olimpijskiego.
Mamy oczywiście tych olimpijczyków z różnych stron, ale takiego nagromadzenia hodowli, kompetencji i również olimpijskich, olimpijczyków i koni, i ludzi nie ma jak Opole. Poza tym tutaj to jeździectwo jest bardzo powszechne. Tutaj są i stadniny, ale jest ogromnie sprzyjająca atmosfera. Tutaj akuratnie w Zakrzowie zebrały się wszystkie pozytywne wibracje.